Witam Was serdecznie, moi drodzy. Ja sobie piję herbatkę, przepraszam, kawkę od rana w moim ulubionym kubku. Muszę się pochwalić, że ból pleców trochę minął, ale jeszcze trochę jest. I w sumie taka przestroga dla Was, że jak jest lepiej, poczekajcie jeszcze może jeden dzień, bo ja już myślałem, żeby to dzisiaj robić, ale mówię: nie, pierdolę, nie robię dzisiaj nic. I odpoczywam jeszcze jeden dzień. I żeby się w 100% wyleczyć. I pamiętajcie, że zawsze następny jest tydzień potem, następny dzień jest, można coś porobić. Jak zrobicie sobie 2 dni przerwy od prac czy czegokolwiek, to nic się nie stanie. Ja sobie teraz stoję, piękne powietrze, jest zimno jak chuj. Życzę wam miłego dnia. Piąteczek jest, piątunio i co? Bawcie się, bawcie się, pracujcie, róbcie swoje, ale z głową. Papa i całuję. Yo!